Cześć kochani, witajcie na kanale Króle, króliki, króliczki. I dzisiaj Wam pokażę w filmiku, pokażemy tak, pokażemy NC, jej maluszki. Tam dziewczynka jest. Dopuścimy sobie Agnieszka, bo tak ma na imię, do Sylwestra, czyli rasa NB. Będzie dzisiaj się kopulować. No, ja sobie muszę w ogóle posprzątać niektóre klatki, ale tego może nie będę nakręcać. Pokażę Wam, jak się maluchy, jak se rosną. I jedne, i drugie, i trzecie. Pokażę Wam baranka francuskiego po Angeli, bo tak bardzo, bardzo tak pod komentarzami słyszę, żeby pokazać. Coś tam jeszcze nagram, nie? No. A póki co to przyszłam, jest późno, bo jest godzina w pół do. Nie, nie w pół do. Przed 11 albo 11 nawet. Mamy dzisiaj 6 luty, a ja muszę Wam powiedzieć, że jeszcze im jeść nie dałam. Jak one by umiały mówić, no to pewnie mi się dzisiaj nasłuchała. Także co? Jedziemy z koksem. No i dobra, króliczarnia wysprzątana. Jak obiecałam, tak zrobimy. Dopuścimy sobie Agniesie do Sylwestra. Ale zanim to zrobię, to może najpierw sprawdzimy gniazdo. Już mnie tu króliki obkupują. U tej dziewczyny sprawdzimy gniazdo. Nie bój się, dziewczyna, nie bój się. Chodź, no cię tu wygłaskam. O, już ci. Mam cię. Myślałeś, że się schowasz? No, ale teraz byś mi wyszła, bo ja tu do twoich maluszków przyszłam. Już tam do cycora. Gonią, gonią, gonią. Jak się tłamsi, jak się tłamsi. Do cycora, do cycora. No, wyskocz, wyskocz, wyskocz. Masz rację. Nie zabrałaś jakiegoś z cycem? Nie. No to chwila prawdy. Ja sobie muszę rękaw podwinąć, żeby zapachu nie było za bardzo czuć. Bo ja w tej bluzie chodzę wszędzie. W sensie wszędzie, w sensie do królików. No dużo ich nie ma. To będzie taki jedna sztuka. Jaki fajny wróbeleczek. Mówcie co chcecie. Łebek taki. Druga sztuka.
Trzecia sztuka. Czwarta. No i to by było, kochani, tyle. Cztery króliczki nowozelandzkie czerwone. Chodźcie, chodź, już was pani włoży do gniazdka. Tu. Pyk. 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 O, skakuj tam. Już pani poprzykrywa. Pięknie, ładnie. Fajne masz maluszki, nie bój się. Ale z wykotnika to mi nie wyjść, dziewczyna, bo ja go wsunę. Już. Ty sobie tu popoprawiasz, nie? Po swojemu co zrobisz. Okej. Także ma 4 maluchy. Nie zamknęłam dobrze, ale to sobie później. Tu tej pięknej tupaczce dałam już wykotnik. Już nawet w nim siedzi. Angela, głaskanie przyszło. Chodź. No chodź. Nie bój się, kozo. No, elegancko. Także porodówka jest przygotowana. Tą panią dzisiaj dopuścimy. Ale zanim ją dopuścimy, to jeszcze sobie zobaczcie, jak mi maluchy rosną. Tu 4 sztuki zostały, dwie się sprzedały ładnie. Tu jest w dalszym ciągu sztuk 6 i oby tak dalej. Akurat wszystkie wyszły do amciu amciu. O, takie fajne szczurki. A ty taki lisie? Taki sam? Nie bój się. Chcę zobaczyć, że jesteś taki żywszy. O, cyk. Hihi. Choduk. Tamten ma wywalone. Zajęty jest. Ma marchewkę.
Ten mi coś taki. Nie, obydwa tam są. No. Tu. Okej. Tu sobie tak rosną. A tu u tej tupaczki dzisiaj porodówkę zabrałam, bo już w niej nie siedziały. U tupaczki jest też 6 sztuk. O, obtuliły mamuśkę. Tak sobie wyglądają. Wujodeski. Tam było zapytanie, miałam pytanie, co to za rasa królika? Generalnie to nawet nie o to mnie pytaliście, tylko o to, czemu to jest szaro-czarne. A no właśnie, szaro-czarne. Bo się wybarwia. Nie tup, nie tup, co ci to da. Wybarwiają się, one będą całe siwe. Takie jak mamuśka. Takie będą. Także są teraz na etapie wybarwiania się. A tu chcieliście zobaczyć króliczka po Angeli. Jeden, jedyny się został. Jest dziewczynka. Dziewczynką jestem, nie? O. Na stole różnych zapachów mam. Także króliki tu głupieją trochę na tym stole. Ale tak się prezentuje. Dziewczynka po Angeli. No co ją chcę z przodu, to ona mi się odwraca. Fajna, nie? Dobra. Zawijamy do klateczki. O, ona sobie tutaj ma klateczkę. Fajna jest, daje się głaskać. Nie boi się. Tu dostała termontka na imię. Jeden z widzów mnie poprosił, żeby tak dać albo tak dać. I jedno z wielu wybrałam, bo wiadomo, że jedno ma mieć imię, nie kilka, bo bym zgłupiała jej, ja i ona. Jak to do niej mówić? Ma na imię Renata. Renatka. Nie, Renatka? Nie bój się, bo ja sama strach. Pyk. I tu samica się szykuje do wykotu, ale jeszcze ma dopiero na 16. Angelę wam pokazywałam. Też tak pokazuję, bo ktoś mnie tam poprosił, żeby nagrać taki obchód po hodowli. No tak wszystko naraz robię dzisiaj. Dorotka. Z 10 sierpnia. No i tu Kubuś. Mój ulubieniec. Tak, Kubuś, tak, tak, tak. Już pogłaskamy, pogłaskamy. Kubusiowi dzisiaj oczko musiałam zakropić, bo ma takie, widzicie, jakieś takie nie zaropiałe nic, ale takie mokre. Także już kropelki poszły. Alfredzik. Alfred. Fajny gościu.
No, ja wiem, że ty byś do niego przeszedł. A temu to tak różnie mówię. Różne ma imię. Johnny. Różnie. Poszedłbyś do niego, nie? A ty kuku. Byś mu podgryzł coś nie coś. Patrzcie, jak Alfred próbuje, jak kombinuje. Hmm? A, ty byś był skłonny tam przejść do niego. Uciekaj, uciekaj, chłopie. Tu. Kubusia też zamkniemy. Pyk. Tego też zamkniemy. Johna. Tu wuj Odesik. Ten pan dzisiaj dostanie panienkę. Leoś. Przeżuwa. Właśnie jest w trakcie jedzenia. Dobra, tu sobie otworzymy. Ja idę po samicę. Samica mi się tak prezentuje. Zostaw gimbal. Ciekawe, czy Sylwka mi się fajnie pokazała. No, pokażę, ładnie stoisz. Nie pokażę. Nie pokażę, ale biegniemy do pana. Nie gotowa chyba dziewczyna, nie gotowa. <laughs> Na odwrót poszło, na odwrót. Jednak coś będzie. Źle się kobieto ustawiłaś. Nie ma się jak piękny dostać. Nic z tego. Jak ją wpuściłam, to było, że tak, a teraz, że nie. Ale kobieta zmienną jest. Ona jego w głowę. Weź no się, weź no się, weź no się. To na odwrót ma iść. No ona na niego włazi żywcem i już. No.
Nie, nie w tę stronę, nie w tę stronę. Tu jest dupa. I co, chłopak? Alfred. Alfred głupieje. Tu obok. I nic z tych amorów. Nie będzie. Trzeba będzie jutro zrobić powtóreczkę. Nie, żywcem ona na niego chce wejść i już. Nie, ja muszę wziąć, bo ona mi łeb już zaczyna pod niego wkładać, a żeby mu gdzieś, kurde, nie kuku nie zrobiła. O, poleciało. Tak czy inaczej, ale fajnie było, nie? Gościu? Nie bój się. A ta na Michę tylko patrzy. No, teraz jeszcze czy już nie? Jeszcze wam muszę kiedyś pokazać. Pokazał mi znajomy, jak królikowi łatwo można obciąć paznokcie. Pazury, przepraszam. Pazury. <clears throat> No. Już 5 minut się tutaj.
Dobra, jutro będzie powtórka. Może, a jednak tak włączyłam, bo mi się ładnie ułożyła. Może drugi raz by było. Alfred się tu z boku wścieka. A ona na niego i już. Nie w łeb, jeżeli już, to tam się z tyłu baw. Nie brudzić se łbów. Dobra. Zabieram. No i tak by to wyglądało, panie i panowie. Sylwester sobie pyknął. No. Takie buty. Nic, tylko czekać na wykot. I żeby on był szczęśliwy. Żeby maluszki się wykociły zdrowe, żeby się chowały. A z mojej strony co ja mogę? Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A ja zapraszam do następnego.